Sześć pytań, które warto zadać w sklepie medycznym, gdy wybierasz łóżko.
Interesujesz się sprzętem medycznym? Subskrybuj ten kanał.
Czy łóżko jest regulowane elektrycznie? To jest to najważniejsza kwestia do poruszenia. Ułatwia bardzo opiekę nad osobą leżącą, ułatwia zmianę pozycji, bardzo mocno pomaga opiekunowi i pacjentowi w tej opiece całodobowej, a zatem zwróćcie uwagę na to, czy łóżko jest regulowane góra-dół. Chodzi o to, aby podnieść naszego pacjenta tak wysoko, żebyśmy nie musieli się schylać i nadwyrężać swojego kręgosłupa. Czy łóżko może mieć regulowane wezgłowie, czyli że możemy podnieść tułów na przykład i ułatwić pozycję siedzącą, czy doprowadzić do pozycji siedzącej, którą często wykorzystujemy do karmienia, do czytania, do jakichś rozrywek. Czy możemy podnieść część nożną, czy możemy uzyskać pozycję Trendelenburga. To są wszystko bardzo istotne kwestie i w zasadzie nie proponujemy ani nie polecamy koncentrować się na łóżku, które elektrycznie regulowane nie jest.
To jest bardzo ważna sprawa dla całej fizjoterapii czy rehabilitacji, która będzie przeprowadzana przez specjalistów, którzy będą przychodzić do, do naszego pacjenta. Zdecydowanie i łatwiej będzie to, to robić tym osobom i ta rehabilitacja czy fizjoterapia będzie przebiegała w sposób bardzo sprawny.
Drugie pytanie, czy warto, abym kupił, kupiła, czy lepiej wypożyczył, wypożyczyła takie łóżko? Bardzo często spotykamy się z problemem opieki nad swoimi bliskimi nagle, więc tak naprawdę zbyt dużo czasu do zastanawiania się nie mamy i warto zawsze skorzystać z pierwszej opcji, czyli z opcji wypożyczenia, aby zdobyć wiedzę, jak opiekować się osobą, która uległa wypadkowi, która uległa urazowi, powziąć pewną wiedzę, która pomoże nam odpowiedzieć na pytanie, czy to już jest właściwy czas na to, żeby takie łóżko kupić. Słuchajcie, na początku nie wiemy, jak długo może przebiegać proces chorobowy. Może to trwać miesiąc, może to trwać dwa miesiące, w wielu przypadkach będzie to trwało lata, więc na pewnym etapie warto oczywiście takie łóżko już zakupić, natomiast na początku warto je wypożyczyć, są one dostępne w zasadzie od ręki, więc jeden problem z głowy zostanie Wam zdjęty. Czy łóżko jest dofinansowane przez państwo? Otóż jest dofinansowane łóżko. Warunkiem uzyskania dofinansowania jest posiadanie orzeczenia o niepełnosprawności, w którym wyraźnie zaznaczona jest potrzeba korzystania ze sprzętu rehabilitacyjnego przez taką osobę. Można uzyskać dofinansowanie z środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Dystrybuowane te środki są przez powiatowe centra pomocy rodzinie, miejskie ośrodki pomocy rodzinie. Zazwyczaj jest to do pięćdziesięciu procent kosztów takiego łóżka, ale nie więcej niż dwa tysiące złotych. Więc na pewnym etapie warto przejść z wypożyczenia na zakup własnego łóżka, jeżeli już wiemy, że opieka nad osobą chorą będzie trwała dłużej, no wtedy po prostu w perspektywie czasu zaoszczędzimy pieniądze i będziemy mieli własne łóżko. Jak długo będę czekać na dostawę? Z reguły takie łóżka dostępne są od ręki, natomiast pytanie jest bardzo istotne. Pamiętajcie, że musicie planować dostawę takiego łóżka i jego montaż przed przyjęciem osoby oczekującej pomocy do waszego mieszkania, czy przed przyjazdem tej osoby do swojego mieszkania, bo później ta sytuacja no, będzie trudna.
więc warto zapytać o to wypożyczalnię.
Tak, warto złożyć to łóżko wcześniej, zaznajomić się z jego, z jego obsługą. Czy dostawca wniesie mi to łóżko do mieszkania? Zazwyczaj jest tak z naszej wiedzy, że osoby, które wypożyczają z wypożyczalni, to wypożyczalnia takie, takie łóżko oczywiście wnosi i montuje. Również osoby, które kupują takie łóżko bezpośrednio ze sklepu medycznego, zazwyczaj też taka usługa jest w cenie, więc nie musicie się o to martwić. Natomiast jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że firma, gdzie kupicie, wypożyczycie, nie może takiej usługi świadczyć, to spokojnie zrobicie to również sami, bo to też jest bardzo, bardzo proste.